I dzisiaj, w XXI wieku, kiedy żyjemy z ogromnego trudu, który ponieśli nasi rodacy, cieszę się, że możemy w tym dniu pamiętać również o naszych rodakach z tej naszej małej ojczyzny, którzy również swoją cegiełkę dołożyli do wolnej Polski. W imieniu swoim, jak również mieszkańców 15 sołectw, które reprezentuję, chciałbym serdecznie podziękować wszystkim i każdemu z osobna, którzy przyczyniliście się do dzisiejszej uroczystości. Mieszkańcom Cichego, że przyszliście oddać cześć swoim rodakom, swoim przodkom, księżom za wygłoszoną homilię, księdzu proboszczowi, który widząc panujące tutaj w Cichym i w Chochołowie niesmaski związane z postawieniem miejsca pamięci, wyciągnął rękę i powiedział, że w imię jedności oddaje najlepsze miejsce, jakie ma na cmentarzu, po to, żeby my współcześni pamiętaliśmy o naszych przodkach, Wojsku Polskiemu za to, że przybyło tutaj do Cichego upamiętnić walkę, jaką poniósł przecież nasz wielki rodak, jakim jest Wojciech Dusza Szarota.